No hej! Będziemy teraz rozpakowywać. Jak już się pewnie domyślacie. Czy się nie domyślacie? Czyj to taki czarny łeb? Co? Czyj to taki czarny łeb? Od razu możecie napisać w komentarzach, czy u siebie takie macie, czy nie macie. Macie takie, czy nie? Jest jeden duży czarny jednolity, ale bez czarnej maski, bo nie chciałem czarnej maski. I jest grafitowy, też bez czarnej maski. Znaczy trochę ma tej czarnej maski, ale to taki delikatny nalot, który tak naprawdę zniknie po jakimś tam czasie. One są w tym samym wieku, no troszkę młodsze, troszeczkę młodsze, tam może tam 2-3 dni różnicy od tych moich, albo nawet w tym samym wieku, nie wiem, bo to kaczory to inaczej dorastają, szybciej jakby. Ciężko jest wiek określić, ale po prostu przyjechały piękne. Ktoś, kto sprzedał, może i ogląda mój kanał i bardzo mu dziękuję za to, że mi sprzedał takie ptaszęta, bo będą tutaj się fajnie hodowały. A tutaj mamy dwie księżniczki od innego pana, ale tutaj za słabo otworzyłem ten karton. Zobaczymy, jak mi się to uda troszkę ściągnąć. No dobra. Dwie księżniczki właśnie będą sobie wychodzić. Co to za światło? Co? Co to za światło? Ale ty mały dziobek masz. Jejku, jakie małe dziobki mają. Ojeju, jakie miniatury. No dzióbki to mają bardzo małe. Nawet na zdjęciach jak patrzyłem to... No wyjątkowe kaczki, które mają takie małe dzióbki. Dzioby. Naprawdę. Pierwszy raz się spotykam z takimi kaczkami, które mają takie małe dzioby. Naprawdę. Tu nawet nie ma, ja wiem, może jest 7 centymetrów. Ale to jest takie małe dziób. Wow. I'm shocking. No a ta se siedzi. Zniosłaś jajko, czy nie? No dobra.
Młode, młode, bardzo widać, że młode kaczuchy. Ale zapewne fruwają. No, wychodzicie? Wychodzicie? No. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Kaczory, witają, witają panie, kaczory. <laughs> Jak zaglądają. No cześć. Wychodzisz? Chyba czas najwyższy, co? Przywitać swoje żony przyszłe. Od razu mówię, to są całkowicie odrębne stada. Ktoś inny hodował. <laughs> Tuptuchy. No, moje kaczki coś czują, że coś nowego przyjechało. Ale czarne. Miałem kiedyś czarnego kaczora nie tak dawno, ale mi się gdzieś ulotnił życiowo. No. I zaraz na Instagram wrzucę zdjęcia. No, stary, wychodzisz? Ten od razu mówię, dziób ma, widzicie, płaski. Bardziej płaski niż one. Także różnią się na pewno genetycznie tam. Jakiś kaczor widocznie był z innej rodziny. Te mają bardziej dziób taki krzywy. Spiczasty bardziej. Tu kaczor ma bardziej płaski. O! Wychodzi, oj, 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 oj. Wyszedł o własnych siłach. No. <laughs> No dobra. Wychodzi jeszcze ten niebieski. No dalej. Dalej, bo mi zepsujesz karton, stary. No, <laughs> no i wpadłeś, słuchaj, stary. Wpadłeś. Wpadłeś, jak śliwka w kompot. No i super. Rodzinka powiększona. Witamy. Te dwie kaczki naprawdę rozbrajają mnie. Jak tylko zobaczyłem na zdjęcie, to mówię, muszę je mieć. <laughs> One są niesamowite, takie malutkie. Czy nie jest tułów, mają normalne kaczki, ale no te dzioby i w ogóle te główki nawet mają mniejsze niż te moje kaczki. Niesamowite.
Niektórzy pomyślą, czym ja się zachwycam. No właśnie, to jest hobby. To jest nasze hobby hodowców, że my się właśnie takimi sprawami zachwycamy. Płacimy za to sporą cenę, ale dostajemy wdzięczność za to. Dają nam potomstwo, tak? I też sprzedajemy, także od nich na pewno będzie w sprzedaży. Ale tych nie będę oddzielał, tylko od razu pójdą do całego stada. No, ja widzę, że wy będziecie fruwać. Spodziewaliście się takiej niespodzianki? Ale teraz fajnie pozują. <laughs> Nawet się nie ruszą na metr. Nawet na centymetr, na milimetr. Jak wyrzuciłem, tak stoją i mnie słuchają. Co to się dzieje? Wody wam trzeba dać, nie? No bo widzę właśnie, że się chcecie kąpać. Kąpciu, kąpciu, a wody tu mam, patrzcie. Tu jest woda. Widzicie? Tu jest woda. Bo to za garnek, nie? <clears throat> Garnek się spodobał. <laughs> Niuniuchy. No te kaczki to mnie rozbrajają naprawdę. Są niesamowite. Takie małe. Ja nie wiem, czy to są w ogóle z rodziny tutaj tych naszych kaczek piżmowych, tych... Nie wiem, czy to, no nie wiem, co mam myśleć, naprawdę. Jakaś krzyżówka naprawdę z tych dzikich poszła jak nic. Z tych dziko żyjących. To są dziko żyjące chyba krzyżówka, bo to jest naprawdę niesłychane, żeby one były takie małe te dzioby. Tylko przy dzikich, dziko żyjących są takie sytuacje, że te kaczki są mniejsze, kaczory też są mniejsze. Kiedyś wam wrzucę filmik od takiego pana.
Który hoduje właśnie w parku swoim, na wolności oczywiście. Hoduje właśnie na dziko, no można powiedzieć dziko się hoduje, tak coś. No normalnie byście nie powiedzieli, że to jest kaczka piżmowa. U nas hodowlane kaczki piżmowe dochodzą do 7 kilo kaczor. Kaczka 3,5, 4. Ale to już naprawdę w takim systemie mocno żywnościowym, takim porządnie je tam żywimy wtedy. Ale jak są kaczki tak właśnie na wolności, no to nie mają tak dużo kilo. 2 kilo kaczka, kaczor 3. Jest zróżnicowanie, bo one wtedy chodzą, one fruwają. Są na wolności. Po prostu inne kaczki. Nie? Niońki? Nie wiem, jak was nazwać. No, dla kaczek to na pewno będę chciał znaleźć jakieś imiona. Kaczory niekoniecznie. Ale kaczki jesteście gwiazdy. No. Trzymajcie się, moi kochani. Do usłyszenia i do zobaczenia. <laughs> Będą jeszcze nowości, będą, ale nie wiem jeszcze kiedy. Czy w kwietniu, czy może bliżej lata. Pa, pa.